Dzień dobry widzowie, z tej strony Gedeparena i w dzisiejszym odcinku będziemy podkręcać nasze podziemia. Już tutaj za mną widać, że coś jest. No i będziemy tam podkręcać rzeczy, więc zapraszam do oglądania i bez przedłużania zaczynamy. Na początku sobie może takie ścianki zaczniemy. Oczywiście takie filarki standardowe, jak to tutaj jest. I oczywiście będzie w każdych kątkach i zakątkach. Ale dobra, bez rymowania, lecimy i budujemy. Dobra, mamy takie filarki. Lecimy dalej. Będziemy niszczyć każdą ścianę. Zrobimy teraz taką magię montażu i zaraz to zrobimy. No i jak widać, już wszystkie ściany tutaj są podkopane. I uzupełniamy tutaj brzozowe deski, no bo jak tutaj są, to tutaj też będą. I to będzie taka sypialnia. To budujemy po prostu taki dodatkowy pokój, to dla wyglądu. Oczywiście tutaj wszystkie uzupełniamy bez po prostu komplikacji <laughs> albo czegoś tam. Ale tutaj robimy taką dziurkę. O, tutaj zostawiamy o to miejsce tu. I uzupełniamy wszędzie. A jeśli już wszystko uzupełnimy, to teraz zrobimy tutaj taką szybę. Tutaj specjalnie zrobiłem takie jeziorko, żebyśmy to lepiej zrobili. Będzie teraz się przez chwilę wylewać, ale no niestety musi tak być. No bo to będzie takie pseudo-akwarium.
Ale niestety nie będzie tutaj rybek, bo nie mam jak je dać, bo nie mam tych rybek. Ale tutaj dajemy na szybko.
I uzupełniamy teraz szybami.
Jeśli
Jeśli już je uzupełniliśmy, zaraz dodamy efekt wizualny wokół tego akwarium, ale zanim to pierwsze poprawimy tą podłogę. Oczywiście to zrobimy takim efektem montażu, więc zaczynamy. I dobra, jeśli mamy już zrobioną podłogę, to teraz zrobimy sufit. No i teraz myślę tak, żeby zrobić to z tych oto pniaczków i będzie tak poprowadzone oczywiście jak tam i będzie tak do samego końca. Dobrze, jeśli już to zrobimy, to robimy oczywiście tak schodki, bo to nie będzie takie wypukła ten sufit. Więc to także z tej strony I jak uzupełniliśmy, to teraz robimy coś takiego o poziom wyżej i tak. O, i tak poprowadzamy do końca. No i oczywiście także robimy tak z drugiej strony. Jeśli już tak zrobiliśmy, to oczywiście nie zapominamy o tych jednych bloczkach, bo to serio brzydko wygląda, a to naprawdę tylko kilka dosłownie bloczków. No i oczywiście uzupełniamy pełnymi blokami, albo jak macie także nadmiar półpłytek, to mogą być półpłytki, ale po prostu, żeby to było uzupełnione, a nie coś takiego jak teraz mi wyszło. O, tak. I teraz będziemy robić tutaj sufit, czyli po prostu takie wypuklenie i po prostu półpłytki. Tylko oczywiście tutaj robimy. Tylko tutaj tak zrobimy i ciąg dalszy. O. I tak uzupełniamy. Dobrze, bo wcześniej mówiłem oczywiście o tym oto akwarium, no to tutaj dajemy taki schodek, drugi schodek, pełny blok i tutaj jest schodek i schodek, półpłytki i oczywiście tak samo z drugiej strony. I teraz będzie najważniejszy moment, czyli wybudujemy łóżko. Tym momentem jest oczywiście to łóżko. Teraz zrobimy. No i dobra, to będzie łóżko zbudowane trochę na podstawie mojego jednego shortsa, na które zapraszam. Idziemy zrobić jeszcze schodki i półpłytki z tego oto kwarcu. No i oczywiście jak zrobiliśmy, to dajemy to tak. I robimy coś takiego. Oczywiście jak ma być, no, jak jest tutaj niebieskie, to dajemy niebieskie łóżko. O, coś takiego. I budujemy jeszcze takie zawijas. Jeśli oglądaliście na shortcie, bo to na shortcach, zapraszam serdecznie, bo naprawdę ciekawe mebelki robię. No to naprawdę ciekawie to według mnie wygląda. Tutaj robimy coś takiego i jeszcze o tak coś. O. Tak wygląda na razie. Jeszcze dajemy tutaj doniczki i dajemy po kwiatku. Jeszcze dodajemy tutaj dookoła tabliczki, ale musimy dorobić. Dobrze, no to mamy już dorobione tabliczki. No i przy okazji idziemy spać. Będziemy mieć... No i tutaj dajemy dookoła.
No i oczywiście jak damy już dookoła, to dajemy takie oto dywaniki. Ja teraz daję białe, bo nie mam innego koloru. No i to tak wygląda. Według mnie bardzo ładnie wygląda ten pokój. Jeśli chcecie, możecie tutaj dodać jakąś szafkę. I nie miałem za bardzo pomysłu, jaką dać. Możecie dać jedną z shortsów, które mam. No i dobra. No i dajcie lajka i subika z dzwoneczkiem, jeśli wam się spodobał ten pokoik. No i zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję za oglądanie. No i żegnam was. Pa, pa!